Akumulatorowy młot kombi S D S Max Makita H R zero zero sześć G dwanaście kilogramów to zaawansowane technologicznie i najmocniejsze tego typu urządzenie dostępne na rynku, generujące udary o energii dwadzieścia jeden i cztery dziesiąte dżula. Należy do bezprzewodowych elektronarzędzi Makita z linii X G T czterdzieści V Max przeznaczonych do bardzo trudnych prac w budownictwie wymagających wysokich mocy użytecznych. Aby uzyskać ekstremalnie wysoką moc oraz energię udaru, Makita w młocie kombi H R zero zero sześć G zastosowała wysokosprawny silnik bezszczotkowy i bardzo wydajny energetycznie, ekonomiczny oraz praktyczny system zasilania wykorzystujący dwa akumulatory X G T czterdzieści V Max połączone szeregowo. Tworzą one ogniwo o maksymalnym napięciu osiemdziesiąt woltów, dwa razy czterdzieści woltów maksymalnie i średnim siedemdziesiąt dwa wolty. Podczas pierwszego testu wykonaliśmy otwór trzydzieści dwa na sto czterdzieści milimetrów, osiągając wysoką szybkość wiercenia w twardym betonie. Tryby pracy kucia i wiercenia udarowego oraz funkcję umożliwiającą ustawienie dłuta w dowolnej pozycji kątowej wybiera się pokrętłem. W drugiej próbie wykonaliśmy otwór czterdzieści na sto trzydzieści milimetrów, osiągając jeszcze wyższą szybkość wiercenia. Testowany młot udarowo-obrotowy wyposażony jest we włącznik z blokadą uniemożliwiającą przypadkowe jego uruchomienie. Szybkość pracy w zakresie od stu pięćdziesięciu do trzystu dziesięciu obrotów na minutę i tysiąca stu do dwóch tysięcy dwustu pięćdziesięciu udarów na minutę regulujemy elektronicznie wygodnym w obsłudze pokrętłem. W trzeciej próbie wywierciliśmy otwór pięćdziesiąt dwa na sto milimetrów z prędkością jeden i pięćdziesiąt pięć setnych milimetra na sekundę. Elektronika elektronarzędzia ma funkcję łagodnego rozruchu i zwiększa do maksimum bezpieczeństwo pracy dzięki hamulcowi wrzeciona i systemowi Active Feedback Sensing, który automatycznie wyłącza sprzęt w przypadku zaklinowania wiertła. W testowanym urządzeniu zastosowano łatwy w obsłudze uchwyt S D S Max umożliwiający przenoszenie dużych sił. W czwartym teście wykonaliśmy otwór pięćdziesiąt na osiemdziesiąt milimetrów, uzyskując prędkość wiercenia jeden i pięćdziesiąt trzy setne milimetra na sekundę.
Młot udarowo-obrotowy Makita H R zero zero sześć G ma zaawansowany technologicznie system antywibracyjny A V T i odznacza się bardzo niskim poziomem wibracji osiem i pół metra na sekundę kwadrat dla wiercenia udarowego i siedem metrów na sekundę kwadrat dla kucia. Podczas piątej próby bardzo efektywnie wywierciliśmy otwór osiemdziesiąt na siedemdziesiąt pięć milimetrów. Sprzęt wyposażony jest w AutoStart Wireless System i współpracuje zdalnie z odkurzaczami akumulatorowymi i przewodowymi, zapewniając czystą pracę. W przedostatniej próbie sprawnie rozkruszyliśmy stukilogramowy krawężnik betonowy, co zajęło nam około stu dwudziestu sekund. Pracę testowanym elektronarzędziem w zaciemnionych miejscach ułatwia podwójna dioda L E D. W porównawczej próbie wiercenia wiertłem trzydzieści dwa milimetry w twardym betonie C czterdzieści pięć akumulatorowy młot kombi H R zero zero sześć G wypadł lepiej od sieciowego H R pięćdziesiąt dwa dwanaście C. Naszym zdaniem testowany młot udarowo-obrotowy Makita H R zero zero sześć G to urządzenie, które zapewnia najwyższą wydajność i produktywność prac budowlanych i góruje pod tymi względami nad odpowiadającym mu sprzętem sieciowym.